Colette. Klaudyna w Paryżu. Dziś powracam do mego dziennika, którego pisanie musiałam przerwać w czasie choroby. W czasie ciężkiej choroby, bo zdaje się, że ja naprawdę byłam bardzo chora. Nie czuję się jeszcze zbyt silna, ale okres gorączki i wielkiej rozpaczy mam już chyba za sobą. Oczywiście nadal nie pojmuję, że ludzie mogą mieszkać w Paryżu z własnej i nieprzymuszonej woli i że znajdują w tym przyjemność. Zaczynam jednak rozumieć, że można interesować się tym, co dzieje się w tych wielkich, sześciopiętrowych pudłach. Ale by nie uchybić mym zapiskom, muszę opowiedzieć po kolei, skąd wzięłam się w Paryżu, dlaczego opuściłam Montigny i moją kochaną szkołę, taką oryginalną, gdzie niebaczna na ludzkie gadanie panna Sergeant nadal umizga się do swojej małej Amy, gdy tymczasem uczennice stoją na głowie. Dlaczego tatuś rozstał się ze swymi ślimakami? Wszystko, wszystko. Na pewno będę bardzo zmęczona, jak skończę, bo trzeba wam wiedzieć, że jestem jeszcze chudsza niż w zeszłym roku i jeszcze trochę dłuższa. Wprawdzie przedwczoraj skończyłam 17 lat, ale wyglądam co najwyżej na 16. Zaraz niech spojrzę do lustra, och tak. Spiczasta brudko, jesteś całkiem ładna, ale nie przesadzaj, błagam, w swojej spiczastości. Orzechowe oczy. Upieracie się przy barwie orzecha i nie mam do was o to pretensji. Nie chowajcie się jednak z tak nadmierną skromnością pod brwi. Moja buzia pozostała moją buzią, lecz tak jest blada, że nie mogę oprzeć się pokusie i rozcieram na tych bladziutkich wargach czerwone płatki pelargonii z okna. Daje to zresztą ohydny, fioletowy odcień, także zlizuję go zaraz. A wy, moje biedne uszy, małe uszka białe i anemiczne, chowam was pod lokami i od czasu do czasu zerkam tylko ukradkiem i szczypię, żebyście poróżowiały, ale najgorsze to włosy. Ile razy ich dotknę, chce mi się płakać. Obcięli mi tuż przy szyi moją falistą szopę, moją ciemną szopę, ciut, ciut rudawą. Te 10 centymetrów, jakie mi zostało, robi co może. Wije się i puszy i stara się rosnąć jak najprędzej. Lecz każdego ranka, gdy przy myciu wykonuję mimowolny ruch dłonią ku górze, zanim namydlę szyję, ogarnia mnie smutek. Tatusiu o pięknej brodzie, do ciebie mam chyba tyle samo żalu, co i do siebie. Ach, czy widział kto kiedy takiego ojca? Ale posłuchajcie lepiej. Kiedy wielka rozprawa o malakologii okręgu Fresnoy była już na ukończeniu, tatuś wysłał sporą część rękopisu do wydawcy Massona, do Paryża i od tej chwili pożerała go niecierpliwość. Jak to?
Jego szpalty poprawione i wysłane na bulwar Saint-Germain rano, 8 godzin drogi koleją, nie wróciły do Montigny tego samego dnia wieczorem. Ach, listonosz Dusin nasłuchał się przy tej okazji. Ten bonapartysta zakazany nie przynosi mi korekty. Żona przyprawia mu rogi i ma rację. A zecerzy, miły Boże, groźby oskalpowania tych partaczy dopuszczających się skandalicznych omyłek i anatemy ciskane na zakały rodu ludzkiego rozlegały się od rana do wieczora. Fanszetka, moja śliczna kotka, która jest osobą dbałą o formy towarzyskie, podnosiła brwi z oburzenia. Listopad był dżdżysty, a ślimaki opuszczone zdychały jeden po drugim. Wreszcie pewnego wieczoru tatuś z dłonią w swej trójkolorowej brodzie oświadczył mi: z moją książką jest zupełnie źle, drukarze kpią sobie ze mnie. Myślę, że najrozsądniej, sic, byłoby przenieść się do Paryża. Ta propozycja wstrząsnęła mną. Taka mieszanina prostoduszności i szaleństwa wprawiła mnie w stan niezwykłego podniecenia i poprosiłam tylko o tydzień czas do namysłu. Pośpiesz się, dorzucił tatuś, bo mam już amatora na nasz dom, Makin chciałby go wynająć. O dwulicowości ojców najbardziej nawet szczerych. Mój zdążył wszystko przygotować cichaczem, a ja nie wyczułam groźby tego wyjazdu. W 2 dni później, w szkole, za namową panny Sergent skłonna byłam już myśleć o dyplomie nauczycielskim drugiego stopnia, kiedy wielka Anne zaszła mi za skórę jeszcze bardziej niż zazwyczaj, nie wytrzymałam i powiedziałam do niej, wzruszając ramionami: pociesz się, moja droga, że niedługo już będziesz mi dokuczać, za miesiąc przenoszę się do Paryża. I jej zdumienie, którego nie zdążyła ukryć, sprawiło mi szaloną uciechę. Pobiegła do Łusi. Łuśka, stracisz swoją najserdeczniejszą przyjaciółkę, będziesz płakać krokodylimi łzami, bo Klaudyna wyjeżdża do Paryża. Prędko utnij pasemko włosów i wymieńcie ostatnie przysięgi, bo potem możecie nie zdążyć. Łusia osłupiała, rozczapierzyła palce na kształt liścia palmy, otworzyła szeroko swe oczy leniwe i zielone i bez odrobiny wstydu wybuchnęła hałaśliwym łkaniem. Rozgniewało mnie to. I owszem, że wyjeżdżam i wcale mi do was tęskno nie będzie. W domu zdecydowana powiedziałam papie uroczyste tak. Przeczesał z satysfakcją brodę i rzekł:
Pradeyron już szuka dla nas jakiegoś mieszkania, gdzie, abo ja wiem, bylem miał dość miejsca na książki. To dzielnicę mam w pięć, a ty?
Ja też mam, mnie też jest wszystko jedno. W rzeczywistości nie miałam o tym po prostu najmniejszego pojęcia. Skądże taka Klaudynka, która nigdy w życiu nie opuszczała swego obszernego domu i kochanego ogrodu w Montigny, miała wiedzieć, czego jej będzie potrzeba w Paryżu i jaką dzielnicę należy wybrać. Fanszetka też nie wiedziała. Ogarnęło mnie jednak podniecenie i jak zawsze w niezwykłych okolicznościach wymykałam się z domu na włóczęgi. Gdy tymczasem tatuś, który nagle zrobił się praktyczny, no nie, to już przesadzam, który nagle zrobił się bardzo czynny, z wielkim szumem dyrygował pakowaniem. Dla wielu powodów po stokroć wolałam uciekać do lasu i nie słyszeć rozwścieczonych utyskiwań Melanii. Melania jest jasnowłosa, leniwa i zwiędła. Niegdyś była bardzo ładna. Zajmuje się kuchnią, przynosi mi wodę i ściąga owoce z naszego ogrodu, by dawać je nieokreślonym bliżej znajomym. Lecz tatuś się zapewnia, że wykarmiła mnie niegdyś wyśmienitym mlekiem i że nadal lubi mnie bardzo, dużo śpiewa. Ma w pamięci cały zapach frywolnych, a nawet całkiem sprośnych piosenek, z których zapamiętałam kilka, a mówią, że nie dbam o sztukę rozrywkową. Jedna z nich bardzo mi się podoba. Pociągnął ładnych razy kilka i nawet nie zaczerpnął tchu. Tralala, zawsze mu taka miła chwilka, pijacki trud przyjemny mu, tralala itd. Wiersze w przekładzie Jadwigi Dackiewicz. Przypis tłumacza. Melania otacza czułym zachwytem zarówno moje zalety, jak i wady. Stwierdza z uniesieniem, że jestem śliczności, że mam piękne ciało i konkluduje, szkoda, że nie masz kawalera. Tę niewinną i bezinteresowną potrzebę wzniecania i zaspokojania miłosnych zamysłów Melania rozciąga na wszystko, co żywe. Wiosną, kiedy fanszetka miauczy, grucha i tarza się po ścieżkach, Melania przywołuje usłużnie kocury i wabi je, wystawiając talerzyki z surowym mięsem. Później śledzi rozczulona wynikłe z tego idylle i wystaje w ogrodzie w brudnym fartuchu, nie zważając, że pieczeń cielęca czy potrawka z zająca przyswędza się trochę. Zamyślona, ujmując od spodu dłońmi swe nieskrępowane gorsetem piersi gestem, do którego przywykła i który mnie irytuje. Mimo woli czuję nieokreślone obrzydzenie na myśl, że ssałam je kiedyś. Jednakże gdybym była małym głuptasem, a nie rozsądną i grzeczną dziewczynką, uczynna Melania zrobiłaby wszystko, by przywieść mnie do grzechu. Ale ja śmieję się tylko, gdy opowiada mi o kawalerach. O nie, dziękuję, poszturchuję ją i mówię, idź z tym do Ane, ona cię lepiej przyjmie. Melania przysięgła na prochy matki, że nie pojedzie do Paryża. To nie jedź, wcale mi na tym nie zależy, odpowiedziałam. Wówczas zaczęła szykować się do drogi, wieszcząc wszelakie możliwe nieszczęścia. Krążyłam więc po błotnistych drogach i pordzewiałych lasach pachnących grzybami i wilgotnym mchem. Zbierałam żółte kurki, najlepsze w śmietanie albo duszone z cielęciną.
I powoli uświadomiłam sobie, że przenosiny do Paryża to czyste szaleństwo. Może gdybym bardzo prosiła tatusia, albo raczej gdybym próbowała go zastraszyć. Ale co powiedziałaby Anne? Hałusia wyobraziłaby sobie jeszcze, że to dla niej zostaje. Nie, trudno. Będzie się czas zastanowić tam na miejscu, gdyby mi było za bardzo źle. Któregoś dnia, gdy siedząc na skraju lasu na wzgórzu, spoglądałam w dół na lasy, moje największe na tym świecie ukochanie, i na żółte łąki, zorane pola i ich ziemię świeżą, niemal różową, na wieżę saraceńską nad nimi, z każdym rokiem niższą, zrozumiałam jasno, tak jasno, jakim nieszczęściem jest ten wyjazd, że omal nie pobiegłam do domu z błaganiem, z kategorycznym żądaniem, by odbito skrzynię z książkami i oswobodzono pokręcane nogi foteli. Dlaczego tego nie zrobiłam? Dlaczego zostałam tam pusta wewnętrznie i zziębnięta pod czerwonym płaszczykiem? Kasztany spadały mi na głowę, kłując lekko, jak kłębki wełny, w których ktoś zostawił przez zapomnienie igły do cerowania. Streszczam się. Pożegnanie ze szkołą, chłodne pożegnanie z dyrektorką. Zadziwiająca ta nasza pani. Ze swą małą Amy u boku powiedziała mi do widzenia zupełnie tak, jakby jeszcze tego samego popołudnia miała mnie znów zobaczyć. Drwiące pożegnanie Anne. Nie życzę ci powodzenia, moja droga, bo i tak wiadomo, że ci dopiszę, a odezwiesz się pewno dopiero po to, żeby mnie zawiadomić o swoim ślubie. Trwożne i rozełkane pożegnanie Łusi, która wyhaftowała mi jedwabiem czarno-żółty woreczek, szczyt złego smaku, i daje mi jeszcze pukiel włosów w ozdobnym drewnianym pudełeczku ze spa. Zaiksowała te pamiątki, żebym ich nigdy nie zgubiła. Dla tych, co nie wiedzą, na czym polega zaiksowanie, objaśniam. Przedmiot, który ma być zaiksowany, kładzie się na ziemi. O, zamyka się go w nawiasie, którego końce krzyżują się, a wewnątrz nawiasu po lewej stronie przedmiotu wypisuje się duże X. Potem można być zupełnie spokojnym. Zaiksowanie jest niezawodne. Można też plunąć na ten przedmiot, ale nie jest to bezwzględnie konieczne. Biedna Łusia powiedziała do mnie, ja wiem, że ty nie wierzysz, że będę nieszczęśliwa, ale zobaczysz, zobaczysz, do czego ja jestem zdolna. Ja mam już ich powyżej uszu, wiesz, mojej siostry i tej pani dyrektorki. Tylko ciebie tu miałam i jedyna przyjemność to to, że ty tu byłaś, zobaczysz. Wycałowałam biedulkę w jędrne policzki, wilgotne rzęsy i biały, opalony karczek. Ucałowałam jej dołeczki i nieregularny, przykrótki nosek. Nigdy nie zaznała ode mnie tyle pieszczoty i rozpacz biednej dziewuszki jeszcze wzrosła.
Może i mogłam przez ten rok uczynić ją bardzo szczęśliwą. Nie byłoby cię to zbyt wiele kosztowało, Klaudynko, już ja cię znam. Ale nie żałuję, że tak się nie stało. Uczucie fizycznej odrazy na widok poprzestawianych mebli i ruinacji moich drobnych przyzwyczajeń przejmowało mnie chłodem i wprawiało w pasję jak kota ulewa. O mało nie dostałam ataku nerwowego, patrząc jak wynoszą moje mahoniowe biureczko poplamione atramentem, wąskie orzechowe łóżko i stary kredens normandzki, który służył mi jako bieliźniarka. Tatuś wyelegantowany jak nigdy przechadzał się pośród tego rozgardiaszu wieszczącego koniec świata i podśpiewywał: zadufani w sobie Anglicy oblężenie podjęli Lorientu, na co dolno Bretończycy, reszta nie nadaje się niestety do powtórzenia. Jeszcze nigdy nie byłam na niego zła tak jak wtedy. W ostatniej chwili zginęła fanszetka. Równie jak ja pełna obrzydzenia czmychnęła w popłochu do ogrodu i skryła się w szopie na węgiel. Co ja się namęczyłam, zanim udało mi się ją złapać i wsadzić do podróżnego koszyka. Czarna i prychająca kleła jak szewc. Co się tyczy koszyków, fanszetka uznaje tylko koszyk od mięsa.